Dziś mam zarąbistą esce. Może to zagrają w SC. Ona cudnie się wygina, zarąbisty będzie finał, jesteś taka original.
Dziś mam zarąbistą esę, o, szampan i trochę uniesie.
Od 12 Aferka.
Marcin, a więc tak, czemu palisz majeranek?
No ja pierdolę, kurwa, na Herkulesa. Nie twój interes.
Nie przeklinaj, kidosku.
A ty niby ile masz lat?
Nie interer, bo kociej mordy dostaniesz.
Nie mam dość.
Co teraz? Bijemy się.
Jest ser.
Dobra, to idę do domu. Jamal, kryj mnie.
9,
Maciuś, wyzywam cię na pojedynek. No, ja pierdolę, kurwa, na Herkulesa. Jamal, no ja pierdolę, kurwa, na Herkulesa. Zostaw mnie.
9.
Marcin, Jamal, dostajecie oboje uwagi.
No i esa. Maciek cudzy mąż.
Marcin Pijanowski.
Jamal.
Adam Mały.